Zakładałam maskę, robiłam wszystko, żeby ludzie nie wiedzieli o tym, jak ja się czułam. I wtedy mówiłam najbliższym, co się ze mną działo. W mojej najgorszej depresji, którą miałam, jak mieszkałam z moim partnerem w Anglii przez sześć miesięcy i byłam, to było w dwa tysiące jedenastym roku, wtedy to było, te, ta depresja była najsilniejsza i e, funkcjonowanie było bardzo dla mnie trudne. Sprawy zawodowe, musiałam wszystko na razie, e, wtedy było to tak, że po prostu wychodzenie z łóżka było dla mnie trudne. E, Wywołałam w siebie ogromną presję, że wydawało mi się, że moja wydolność w, w kreatywności, w muzyce, w czymkolwiek, czym, czym ja się zajmowałam, e, powinna być na pewnym etapie i nie mogłam się zmierzyć z tym, że nie mogłam dojść do tego, że nie mogłam funkcjonować tak, jak chciałam i, i e, bardzo to było dla mnie trudne. Um, ale jeśli chodzi o tamte fazy, które przeżyłam, moje manii, już chciałam też wspomnieć, że od kilku lat już jestem w równowadze, z którego daje mi szansę, żeby zbudować w tych wszystkich sferach życia mocniej. Jestem bardzo zadowolona z tego przez, przez leki i przez terapię. Ale powiedziałabym, no, mania w moim przypadku objawiała się tak, że ta wydolność była e, ekstremalna, <laughs> że pisałam, pisałam bardzo dużo, e, dużo muzyki wykonałam, byłam niesamowicie kreatywna, ale do pewnego momentu było to raj, było, jest to cudowne, jest to niesamowite, ale potem coś zaczęło mi przeszkadzać. Ludzi, ludzi wokół mnie zaczęli mi przeszkadzać, dogadywać się z bliskimi, taka napobudliwość, taką trochę, e, powiedziałabym, taka złość we mną panowała po pewnym etapie.